Wiem, Ruda Karyna, coś tam.
Nie wiem.
Wszystko przyjmowała.
Yy, Adolf, Koniara.
Gruba. Gruba.
Szkoda, że jest fury X D. Dobra, lecimy dalej.
No.
No, Moryc, włączaj. No.
A co, już odpaliłeś nagrywanie, paruwo?
A ja wiem. A włączyło się? Nie wiem.
Na trzy, dwa, jeden.
Już nie, no, dawno jest. Nie chcę Zedem, aczkolwiek nie chcę, nie chcę się chwalić, że jestem
O!
Daj.
y, miernym Zedem, ale masterem, masterem jestem jeszcze bardziej miernym, więc... Serio, nie umiem grać prostymi postaciami. <laughs>
Co mam z Mastera zrolować? Ja nie chcę Mastera.
Ja mogę zrolować.
O.
Też?
O, o,
Uwaga.
Weźcie Warwika może lepiej.
o, o.
Myk. O kurwa.
O, ja chcę, ja chcę ją.
O.
<laughs> Paweł, oddaj mu.
Ej!
Bo Wawrika.
Kur...
No.
Kurde, chwilka to barierę.
Ja może, ej, może Sionem zagram. Ej, też nie głupi pomysł. Zagram Sionem.
Będziemy wjeżdżać jak dzik w paśnik.
No.
Dokładnie.
Typu.
Mm, wezmę to.
Dobra, idę full tanka Kayle.
Wezmę to.
Jaki to ma sens?
To też.
Nie ma sensu.
Jak z-, nie zgadnę, bierzesz Śnieżkę i tego Dark Harvest.
Nie, Kleptomancja.
O, to wezmę dla jaj.
A, to Manca jest okej.
Pararatarira, pararatarira. Podłączyłem sobie drugi monitor, to doskonale widzę, czy mi się nagrywa, czy nie. Pararatarira, pararatarira. O kurwa, dwadzieścia pięć pingu, to by było coś. Ale będzie do osiemdziesięciu.
Ale mają team chamski wkurzający.
Amski Team, gal... O, no trochę tak.
No, mają full zasięgowych team poza Galio, a
No, guys.
Ale Galio jest mocny sam w sobie, kurwa.
my musimy wyjechać.
To nie wiem, czemu będzie tankiem.
Też ma dość, też ma zasięgi.
Że Galio tank nie ma sensu, on jest full.
No ja, ja was wyhealuję, będzie dobrze.
Bardzo dobrze będzie.
No.
Tararatarira. A w ogóle będę też czy mi działa.
Musisz kupić Ardenta i Redemption.
O, działa mi.
Bo bez tego nie da się healować.
Kurczę. Działa mi.
Wolałem stare runy, jak wychodziły, trzeba było kupować runy, a nie teraz.
No, za I P ki. Myślę, że wydałem kasę na te runy z dwanaście tysięcy.
Paweł!
No. Coś stało.
To nie Paweł. Ej, to jest jakiś bot. Weźcie go, wyjebcie. To nie jest Paweł. Paweł by zagrał Dark Harvest.
Yy, nie,
O nie.
Jakiś random.
kleptomancja też jest śmieszna.
To jest, to jest, to jest Paweł. To nie jest Paweł, znaczy się. Nie, jako nie, akurat Klep to jest dobry na tym.
Paweł to war.
Conqueror? Conqueror.
No nie, na Kayle jest kleptomancja dobra.
Też, bo pokujesz z E.
Będę teraz wszędzie grał.
Bo E akurat mało, mało, mały koszt, koszt ma many, więc sobie pokujesz i też cooldowny ma też malutkie. Pokujesz jak głupi.
Hmm.
Muszę sobie te...
Skuterz możesz.
Muszę jeszcze sobie te oczka sobie wyłączyć z Discorda, które się pojawiają na lewym górnym rogu, jak ktoś coś mówi.
No, musisz.
Aha.
Niby, niby to fajne, bo wiem, kto przychodzi, kto i kto gada, ale...
A Salvadoo to jest pro youtuber, kurwa, aż tak znany, że nie musi się widać, nie? Po prostu wbija i zaczyna nawi- nawijać.
Bez kitu.
Dokładnie.
Siemanko, to jestem Salvadoo X X siedem siedem Koksu dwa dwa dwa. Dzisiaj zagramy w League of Legends.
Nie X X sześćdziesiąt dziewięć.
Y, Jestem gównem, więc możecie się spodziewać y, gówna. Gameplay gówno. Jest ze mną dzisiaj Paweł y, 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 jeden, dwa, pięć, sześć, y, Tomeczek, czyli Pretty Shadow Akale i Węgiel.
A.
I Węgiel. <laughs>
<laughs> Będę.
Węgiel.
Myk.
Jedziemy.
Kurwa, szatan. No.
Dwa topory.
Pederasty.
Szatan go nabił ja.
A, co to było?
Eee.
Nawet go chciałem healnąć. Znaczy healnąłem go i nic. Lub jeden.
Węgiel, ciesz się, że nie umarłeś jako pierwszy.
Panie Pawle, co pan robi?
Easy to jest. Żeby nie umrzeć.
Nas A P, czy mi się wydaje?
Ty.
Nie. No jest.
Oblekis.
Paweł. Chcesz, żebym się zawiódł na tobie?
Ty, trafiłem go, dobra.
Jeszcze ja.
Myk.
No.
Ale mu zadałem z tego koła.
Jak bił
Haha! Uderzenie! O ty chamie głupi. Bij go, Paweł.
Paweł i Gaweł.
Nie wiem, czy go trafiłem. A, chyba trafiłem, bo mi się sprokował ten.
A ja nie trafiłem.
Bierz Paweł Filka.
Tapulson.
Hmm.
A Artur już był na wizji?
Tak, ale akurat yy, te filmiki z nim się zepsuły.
No.
O, jak mi przykro.
O, dobrze. Cieszę się.
Ale nie, serio mi się zepsuły, jakoś mi tak dziwnie laguje. Zobaczymy, jak ten się nagra. Miejmy nadzieję, że lepiej. Aha, nie ma tam niczego, dobra.
Paweł.
Ale ta karma bio.
Oni mają tak zasięgowy team, że w ogóle nie da się do nich podejść.
Da się. Widzisz?
Lecz mnie.
No kurde. No. Taran.
Lecz.
Bum. A, prawie go zabiłem kuleczką.
Dobra, chodź, chodźcie po tego.
Poleczkam.
Jeszcze nie, Shadow.
Jeszcze nie!
Nie.
Jeszcze nie, serio. Ona się bardziej... No jaki ham, no nie gra pod team. Maciuś głupi. Uh. Chroń mnie. Będziesz chciała snajpić. Wziąłem healkę. Dobrze. Widziałem, że Paweł tam.
Ja tam mogę wjechać. Mam szósty level, wjeżdżam.
To też.
Czekaj, może na mnie hulda będę
Dobra, dzięki Paweł. Zabijecie? Nie zabijecie jej.
Blisko było.
Ach.
A, gdyby nie ja. Nie umarli.
Pararatarira.
Ja musiałem zultować, żeby nie wejść.
O. Ale dżuki, dzik, ale dzikie dżuki. Ła.
Czuki z Afryki.
Kurde, muszę zhealować.
Kurde, ale ta karma zjebała.
Lecz mnie, panie Węglu.
Ja leczę każdego.
Bardzo dobrze.
Zaraz tu pójdzie pocisk od Kajsy pewnie. No, nie mówiłem? Panie, jak w jakimś automacie.
Kurde, mamy.
Co to za bydle mi tu lata, jakaś ćma dzika. Co to dla kumaty?
A.
No ej, serio, jakieś gówno mi wleciało do pokoju. Hu, ty kurde, hu. Czekajcie, ja tu mam yy, jeden na jeden.
smacznego.
Ale wy, wielkie bydle, nazwę cię Maciej, dobra?
Nie.
I Maciej, cześć Maciejek.
Nie jestem Maciej.
Nazwałem cię Maciej. Ej, wezmę, ej, serio, sobie będzie moim zwierzątkiem. Maciej? Maciej, nie wkurwiaj mnie.
A co to jest jakieś...
Ja ci oświecę światło, żebyś biegał sobie po tej lampy, żeby one ładniej świecą, dobrze? Czekaj. Maciej.
Pan Paweł co robi?
Ale ci tam...
Najebany ten Salvadoo.
No. Czy on próbuje być śmieszny na siłę?
Chyba tak.
O kurde, ale Maciej sobie...
To jeszcze jak?
Nagrywa to musi.
Szybko się rozczaruje.
Znaczy nie, nie musi, no ale tak do dupy.
Jak se lata wesoło w kół. Jebany Maciej.
Ja nic nie mówię.
<laughs> No ale ten Ezreal jest dobry. Oj, umierasz? Ale dżuki.
No nie, węgiel dał radę.
Kurde, już, już, już nadrobił, kurczę.
<laughs> Mam dużo życia.
Ale nie lecz, jak masz tyle życia.
Dobre.
I weź sobie jakieś yy, itemki takie, wiesz, takie tanki bardziej.
Jak chcę, chcę... Co leczą jeszcze?
Takie, no, Spirit Visage'a czy...
Warmogę sobie tu.
O, Warmoga, tak no, Warmoga w chuj.
Wiem, wiem, wiem.
I Spirit Visage'a.
Ale to najpierw Ardent i Ardent i Redemption najpierw.
I umierasz.
A. <clears throat>
Kurwa, nie trafiłem w niego.
Dobra, ja mam ulta, może ten... Maciej? Maciej, żyjesz? Żyjesz, Maciej. Dobrze, Maciej sobie żyje.
A co to jest jakaś ćma, czy co?
Tak, taka duża ćma.
A, weź ją do słowika.
Wjeżdżamy w nich, Salvadoo.
No na Messengerze ci mogę wysłać.
Czekaj, odpalaj. Odpalaj ulti, Salvadoo.
Kobieta mnie bije.
Adolf chyba w Minecrafcie kurwa utknął.
Ona coś mówiła o jakimś koniu w Minecrafcie do ruchania czy coś.
Może i Flipper wysadzi. Konia.
Clipper.
To jest Flipper.
Clipper.
No, tak mówię.
No co za bydle, no kurna ma aima, no.
Creeper brzmi tak jak utopis.
Widać się łojhaka.
Oj, tak.
Kaka łojhak.
<laughs>
Bagiety ujowi.
Jo, jo, jo.
Słysz?
Ps, jado. Aczkolwiek yy, Downet ma ładniejszy skin do tej Kaily. No ale a ciebie kurwa Ryszard Komarze cię zajebie.
No jak on mnie trafił w krzakach, no.
O, i Ryszard umarł. Maciej, żyjesz? <gasps> Maciej mi spierdolił, nie ma Macieja.
Zgaś światło to wlesz. Stwierdził, że jesteś bezbekiem i sobie
A nie, jest Maciej, Maciej lata. Cześć Maciej.
Teraz ci wleci do ust. Będzie fajnie.
Pocałuję Macieja. Ej, bez kitu, ona jest taką grubą ćmą, Maciej. Nazwę go Maciej, nie wiem czy jest kobietą.
Co mnie tak leczy? A, moje to ja.
No jak mówię, że jak, jakie kurwa gówno ten Ezreal.
No to trafia, nie? Jak jesteś w krzakach, no.
No ale on nie normalnie tak nie trafia jak normalny człowiek, czyli down. Nie strzela tu, tylko strzela tu na tym, na końcu. Jakby wiedział, że ja tam jestem.
chyba sobie... Też nie, Rapid Fire Cannon się z E nie skaluje, nie?
Jakie ty masz w ogóle?
A...
Yy, nie. Nie, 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 nie. Bo Rapid Cannon jest jako czar.
Ale rap w tej grze...
No jaki pyt... No, skąd on wie, że ja tam jestem?
Ty! A nie, on wie, on wiedział, bo on widzi, że ty tam wchodzisz.
Chyba, że widzi.
Czy tam jak wejdziesz, to tam zanim wejdziesz.
Ja mam ulta za kilka sekund.
Dobry ult, naprawdę.
Ojej, prawie.
Kozak ult. Kozak ult ci powiem. Yy, Kylie.
Bardzo dziękuję. Prawie zdążyłem.
A ja już powiem.
Mm, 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 mm.
Wszystko przez tego Galio.
No.
To jest bardzo O P postać.
Ojej.
Yy, W chyba będę sobie maksował, żeby mieć więcej hapków.
No.
Mhm.
Ej, kurde, było blisko, prawie nam się udało.
Mhm.
Tym Sionem masz tutaj quadra killa. Żartowałem.
Maciarz głupi. No, spró- no dawaj na oślep, dobrze. Ale nie, da się bardzo odbejtować tego Ezreala.
I wanna be Izraela.
Izraela.
No tak, karma gra gorzej od tego Wungla, więc już serio, coś na rzeczy jest.
Shit.
Czemu ona ma jeden pięć?
Bo ukradła.
Jest gównem.
Aż tak?
O, sto dziesięć złota dostałem, jak miło.
Nie mogą tak stać pod tym turetem i odpuszowywać falę minionów.
Kurna, przydałaby się karma, znaczy przydałaby się...
I jestem...
Przydałby się Ezreal zamiast tej karmy, to byśmy lepiej przynajmniej puszowali.
Mhm.
No tak to kurde, nikt u nas nie może puszować za bardzo. Oni mogą na chillu wyczyścić wszystkie miniony.
Nie widzisz. A może z tego, z Ebić yy, wieżę, wiesz? Paweł.
No dobrze, wiem, że mogę.
Kurde.
O.
Co żeś zrobił teraz? Uważaj.
I teraz Kisa przyjdzie i mnie zajebie.
Ale pokczamp, bo on mi z ulta bije całe W. <laughs> Czyli gówno. Dostała. Paweł też. Więc serio, jak gram z Pawłem, to zamiast ja dostawać damage, to on dosta dostaje zawsze tymi skillshotcikami, każdym możliwym.
Joj, kurde, węgiel.
Co?
Salvadoo, trzy osoby na low, to nie wierzę. Nie goń, węgiel.
<laughs>
O kurwa, to nie.
Zjebany.
Musiałem. Musiałem.
Masz ulti, dawaj, wjeżdżaj.
Wiem, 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 ja chcę ich zbejtować, żeby Ezreal użył tego.
Dawaj.
To już nie, nic nie zrobisz, nie będzie.
Nie, nie zrobię chuja. O dobra!
Nie dasz rady.
Kurwa, ja nie wiedziałem, że oni będą mnie tak połkować jak gówno.
Zabij ich, Paweł.
No Paweł ich nie, nie zabije. Nie z tym. I tam... A czemu ty Ginso nie zraszowałeś, tylko to gówno?
Właśnie, gin, co się składa.
Ja pierd...
Co?
No to... No to, no to już wiemy, czemu Paweł nie ma damage'a.
Co, że ja? A.
Paweł.
No Paweł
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 świr.
raszuje się Ginso na Kylie i to tak raszuje w chuj.
triple kill. Czy trafi? Nie, nie trafi. Nie go. Tryhardziłeś.
Wywalony.
Tryhardziłeś, znaczy. Weźcie turet.
Odezwał się, kurde.
Dawaj.
To jest...
Weźcie turet.
Ech, ciosaj bananem. Ech.
Kurwa.
Banan! Dobrze. <laughs>
Dostałeś kilka, ciesz się.
No.
A tu Trist... Nie, Tristiana zaskoczy w ciebie.
A no.
Nie no, na szesnastym jak się odpalę, to będzie pół.
No ma ulta, więc...
Wezmę tego telefon.
Będą krugl.
Kurde, po co ci jechał Luden?
Nie mam.
Nie kupuj itemów, co Riot Games poleca, bo Riot Games poleca słabe.
Jest gównem.
Ale nie kupiłem Echo Ludena.
Paweł kupił Echo Luden, no.
<laughs>
Dobra, wjeżdżamy.
Mówię do Pawła, no właśnie, Paweł jest gównem. Paweł, zrób sobie Hex Drinker, znaczy Hex tego, no Gunblade'a ogólnie.
Nie, no nie. Gunblade.
Hex Gunblade, chuj wie. Czemu? Bo jest zajebiste. Yy, Ginso. Echoludena nawet możesz sprzedać, serio to mówię. Jest gównem.
Jak to?
Aha.
I sobie coś pod hapeki kup.
Nie mów, niech on żyje.
Dobra. Chodź tu.
Bardzo dobry.
Apulson.
Kurde, nie mogłem ulti kliknąć. Dostałem.
A propos ulty. Tu jest Kajsa.
Ładnie.
<laughs> Tak przeleciał.
No cho, idziemy, halo.
Ej, właśnie się zorientowałem, że my nie mamy damage'a w teamie.
No nie. Jak, jak Kaylee się nie odpali, to mamy przejebane.
Kto u nas może zrobić damage? Na pewno nie Karma i Soraka i Sion.
Ja.
I ja.
Nie mamy w ogóle damage, dlatego polegamy na Kamili, który, która zraszowała kurwa to.
My nie mamy.
Przepraszam, to.
O, ty masz ból dupy.
Nie wiem, zajebać.
No mam ból dupy, jestem teraz y, tym, jak on się
Dobra,
Jeszcze B.
nazywa, y, wróżkiem. Musi być.
Kurwa, to już wolę słuchać rad Artura Liska.
Brat Artura Liska.
Brat Artura Liska?
Brat Artura Liska? Ma brata? A no faktycznie, coś tam ma.
Nie, on ma siostrę. Dwie siostry właściwie.
No, chodźcie po Hilka.
Czajcie to? I ród y, Kapuścińskich y, będzie musiał być przedłużony przez Artura.
<laughs>
Mhm.
No dobra, jeszcze przez Tomka.
To raczej po paru latach to idzie do, do samozagłady.
No to już wiemy, na, na jakiej gałęzi się ten ród skończy. <laughs>
Ale ich wyjebaliśmy teraz z butów wszystkich. O.
No.
Ajajajajaj.
No kurna, dawaj go!
Biją mnie! Mopki mnie zabiły! <laughs>
Ja pierdolę.
Jestem idiotą.
O nie!
Evelynn
Ehem, karma,
E,
Pentakill.
karma, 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 kar...
powinienem Banshee brać? Czy na przykład Klepsydrę?
Zobaczymy, ile ty, twoja rada jest warta. Przez ciebie przegram życie, kurwa, dojadę tam.
Karma, ej, karma.
Teraz jeans musisz kupić, panie Pawle.
Będę kupował, co będę chciał.
Się pisze drunk, yy, jak się pisze drunking to, nie, drunk, yy, drunking to jest kurwa przeszły.
Nie mów mi, jak mam żyć.
Nie, to jest ten, past.
Nie, Drunken.
Dran to jest jebany.
Kurwa. Drinking, kurwa.
Nie, nie wiem jak.
To pijący ten?
Przestań pić, kurwa.
Stop drinking, motherfucker.
Okej, trzeba yy, tego. Randuina? Nie. No, Randuina trzeba złożyć. Randuina trzeba złożyć na dwie wkurwiające postacie. I w sumie troszeczkę. Ktoś tu jest w martwym punkcie, ziomeczki!
Ale karma, kurde, tutaj skill.
Jednak możemy się... Możemy się wbijać, nie ma co. Nie? Dobrze.
A ja ona prawie pentę zrobiła.
Chciałem ją zultować, ale spierdoliłem.
Bardzo dobrze. <laughs> Prawie pentę zrobiła i co?
Czy prawie pentę ukradła, sorry, przepraszam.
Prawie ktoś, ktoś prawie pentę yy, ten.
Prawie pentę ukradła, ale
Ktoś prawie pentę miał, nie? Ktoś prawie naprawdę ukradł.
dobra, kończymy.
Wyszujemy do końca to. Mogłem mieć dystrakcję.
No, niby mieliśmy przegrać.
Pierdolimy?
Kończymy, bijcie Nexus, wszystko w Nexus.
Jest. A ten jeszcze próbował skoczyć.
Jezus Maria, Tomek jak się zreportuje.
A.
Czego?